Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Maciej Robert w tomie Mniejsza o ludzi tworzy bardzo spójny obraz historii od wyjścia z jaskini do upadku rodzaju ludzkiego. W tym poetyckim świecie wszystko, co jest, ulega degradacji, a rozpad jest wpisany w DNA każdej istoty. Porażka dotknie każdego, kto walczy o utrzymanie swojego miejsca, a jego koniec oznajmi klepsydra. Realizm splata się z oniryzmem i czytając te wiersze nie jesteśmy pewni, w której rzeczywistości, w której warstwie tej rzeczywistości znajdujemy się.
Odyseja. W ślepych korytarzach jaskini Tunel Wielki znaleziono narzędzia, które zostawił tam człowiek. Ćwierć miliona lat temu. Majestatyczne słupy ekstremalnie zimnego wodoru, które z mgławicy Orła wyłuskał teleskop Hubble'a, obwołano filarami stworzenia. Widziano w nich twarz Chrystusa, choć inni rozpoznawali Barta, Reynoldsa, drzewo, łaciatą krowę, psa, a nawet statuę wolności, ledwie majaczącą od strony Lower Bay. Luty. Ludzie. Luty. Ludzie, o których myślę, zbili się w gromadę. Tworzą najmniejszy oddział w samym kącie snu. Spadł świeży, lepki śnieg. Co chwila słychać huk. Dachy tak strome, że czyste. Zaplanowali ucieczkę poprzez wywroty i złomy na przełaj w zamknięty las, aż po najdalszy przystanek, już wyłączony z użytku. Z sylwetki czarnego ptaka został tylko strzęp lotki. W konturze widać wyraźnie, jak wykoleił się rozkład. Złomiarze zwinęli drut. Coś uderzyło w okno. Ornitolog uczula, żeby nie ufać oszustom. Sierpień. Smuga. Obejrzana pod odpowiednim kątem, oto się przed nim odsłania. Tajemnica życia. A był to kąt ostry, zaledwie na dwa palce, dwa dziecięce palce pomiędzy framugą a drzwiami do sypialni. Telewizyjny program o gwiazdach, że najlepiej je widać, gdy nie patrzysz w ich stronę. Smuga światła spod progu, ślady stóp.
Sztorm. Sztampowe przebudzenie, szum w samym środku nocy, snu, który mógł być sen, szum, wszystkim, tylko nie obcym domem i jego obcymi dźwiękami. Klimatyzacja, lodówka, przewód kominowy, który mógł być wszystkim, niechaj tylko nie będzie czymś groźniejszym niż szturm za ciemnymi, zacienionymi oknami. Niechaj tylko nie będzie nicowanym światem, a my w nim pierwszą, ostatnią rodziną, ty i ja i na dostawcę, owoc żywota naszego. Amen. Jeszcze nie obeszliśmy tej wyspy dookoła. Gołębiarze z Kujaw. Gołębiarze z Kujaw. Hobbyści tajemniczy jak ich obyczaje. Otwierali klatki, przeciągle gwizdali, łopotali szmatą, a gołębie kołowały nad wsią, nad powiatem. Gołębiarze z Kujaw nie patrzyli w niebo, nie mrużyli oczu, ocieniając je dłonią. Gołębiarze z Kujaw odwracali wzrok, wystawiali miednicę, nalewali wody, spoglądali w milczeniu, jak na jej powierzchni pierwszy, drugi, trzeci pojawiają się kręgi. Gołębiarze z Kujaw. Woda pozostawiona na noc, czysta.
Wiersze Macieja Roberta z tomu Mniejsza o ludzi czytał Łukasz Lewandowski. Jutro ciąg dalszy, zapraszam. Iwona Smolka.